Grazie, Baba. God bless you. Anywhere you go, learn how to be happy every day.
Do Neapolu wyruszamy napędzani również niewielkimi obawami, ponieważ trochę nas straszono tym miastem. Ale ja uwielbiam miasta czarne charaktery i spodziewam się poznać w Neapolu city breakową femme fatale. Zobaczymy, czym nas ten Neapol zaskoczy. Słuchajcie, to jest miasto, które od pierwszego wejrzenia zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Wczoraj byłem tutaj, przedwczoraj, byłem tu na zwiadach rowerowych i to jest jakieś szaleństwo. Gigantyczne stare miasto, 1700 hektarów ponoć. To jest jakieś 3-4 razy większe niż stare miasto w Krakowie. Z tak dziwnymi vibesami. Genius Loci jest tutaj mocne. Czuć niesamowitą charakterność tego miejsca. Oczywiście pali się tutaj dużo papierosów. Papierosek musi być. Zajebiście. Oni tu naprawdę towary wiadrami wciągają. Ale czad. Napoli stratosferica. Inne miasta mają klimat, czyli tylko atmosferę. Neapol jest piętro wyżej, ma stratosferę. Mamy jakiś składnik przestrzeni miasta Neapol. Sklep się nazywa Napolimania. No nie wszystko jestem w stanie wam wytłumaczyć, ale tutaj na przykład mamy coś na temat gestykulacji.
Szczerze mówiąc, pierwszy raz we Włoszech nie odczuwam potrzeby, żeby wchodzić do jakichś muzeów, coś konkretnego zwiedzać. Tutaj się nie przyjeżdża dla jakiegoś konkretnego zabytku, jakiejś wieży Eiffla, tylko dla ogólnie trudnej do opisania, wychwycenia atmosfery. Ktoś napisał, że Neapol jako miasto posiada cudowną zdolność do przebodźcowywania. Zaczynam powoli rozumieć, co autor miał na myśli. <laughs> Ale wydaje mi się, że jak dla mnie to jest taka forma przebodźcowywania, którą bardzo lubię. No mają tu ludziska temperament. Jedno wielkie święto radości życia. A to jest kolejny fenomen neapolitański, o którym szczerze mówiąc nie wiedziałem wcześniej. Szopka neapolitańska, oddzielna dziedzina sztuki. Robienie takich zagęszczonych scen sytuacyjnych, spiętrzonych w stylu nawiązującym do zabudowań Neapolu albo górskiego otoczenia miasta. Ma to jakiś związek z tą korą tutaj. Kolejne wersje neapolitańskich szopek. Tutaj na przykład z wodospadem opcja. Figurki też są w cenie. Modne i dużo. Mają swój styl. I to jest tradycja, którą można bez żadnego problemu porównać do naszych krakowskich szopek.
Całe takie jakby centrum modelarskie dotyczące tej specjalizacji. Super. Tutaj kolejna jakaś specjalizacja. Ruchome figurki z każdej branży już właściwie chyba. Dietetyk, lodziarz, weterynarz, ginekolog. No tutaj też mamy szopki w wersji king size. O, to jest chyba coś, co najlepiej oddaje ten styl, o który wczoraj czytałem. Ta umiejętność piętrzenia unikalna dla miejscowych mistrzów. I szczerze mówiąc, to już wygląda jak dzieło sztuki. W takiej szopce to już można utonąć oczami. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Tam w głębi. I tematyka też dosyć szeroka, bo od religijnej po dowolną. Dobra, rozgryzłem zagadkę. Skleiłem tą nazwę z nazwą na parasolu. Więc knajpa jest... Tu jest jej ogródek, a tam jest knajpa. Charakterystyczne chyba dla tego miejsca. Tutaj w Neapolu trzeba być elastycznym. Gdy czytałem o Neapolu, robiłem research. Uwagę zwrócił bardzo zaawansowany w tym mieście ponoć kult boskiego Diego Armando Maradony. To też chyba będę musiał się przyłączyć. No. Szczerze mówiąc, wolę wierzyć w Diego Armanda niż jakieś tam zabobony sprzed 2000 lat. Bar Maradona. No to już jest takie zwieńczenie kultu. Wszystko jest Maradona.
Ahí la tiene Maradona, lo marcan dos, pisa la pelota Maradona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial, y deja el tercero a tocar para Burruchaga siempre Maradona, genio, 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 ta, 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 ta.
Będziemy mieli naklejonego swojego własnego Diego Armando na Nomadzie. To jest kapitalne miasto do doznawania go. Natomiast minusów jest mnóstwo. To znaczy tu jest, nie ma co dorabiać ideologii. Brudno, niebezpiecznie. Samo Centro Histórico nie wywołuje mojego lęku. Natomiast prawda jest taka, że kradną tu na potęgę. Spędziłem teraz sporo czasu na researchu następnych dni trasy naszej. No więc niestety nawet na parkingach strzeżonych i strzeżonych kampingach mnóstwo doniesień o włamaniach, kradzieżach, obrobieniach. Moje poczucie komfortu, które odczuwam tutaj W Centro Historico w dużym stopniu wynika z tego, że to mafia dba o to, żeby tu nie dochodziło do kradzieży kieszonkowych i jakichś tam różnych innych rozbojów. W zaułkach i innych miejscach już takiej umowy społecznej moim zdaniem nie ma i tam do kradzieży dochodzi na masową skalę. Wróciliśmy na Via dei Tribunali, moją ulubioną spacerownię. Wszystkie te knajpy, które tutaj widzicie, płacą haracz. Jest tylko jedna, która ponoć nie płaci. Gino Sorbillo, bo to jest mega gwiazda neapolitańskiej branży kulinarnej. Mistrz pizzy, zwycięzca masterchefów jakichś tam różnych, posiadacz Michelinów i tak dalej. No i Gino jest na tyle wielką postacią, że się mógł postawić. Chociaż i tak podłożyli mu bombę, podpalili ten jego lokal, różne były takie przygody. Natomiast cała reszta grzecznie płaci. To jest taki ogólnie przykład niezdolności państwa włoskiego do normalnego funkcjonowania. Tutaj normalny biznes nie będzie inwestował, ponieważ musiałby płacić haracz. Jedynym, który się skutecznie za tę mafię wziął, to był oczywiście Benito Mussolini, który, wyobraźcie sobie, postanowił się z tymi mafiami rozprawić. I wyszło mu to i Cosa Nostra i Camorra zostały wygnane do Stanów Zjednoczonych. Tam się przeniosły ze swoimi interesami. A po upadku faszyzmu we Włoszech mafie spokojnie sobie do Włoch wróciły i prosperują do dzisiaj w bardzo dobrej kondycji. Uniemożliwiając w tej przestrzeni stanie się cywilizowaną do końca. Serce kwartału hiszpańskiego wygląda mniej więcej tak. To są takie właśnie, jak widać, standardy neapolitańskie. Wąskie uliczki i maleńkie mieszkanka. Przy czym ta dzielnica kiedyś nie była turystyczna i można było za spacerowanie czy filmowanie tu oberwać. Ale to się, jak widać, już zmieniło. Miejscowi się ogarnęli, zauważyli, że na turystach można zarabiać i dziś poczucie zagrożenia jest tu nieodczuwalne. Co nie zmienia faktu, że mam w kieszeni pałkę teleskopową. Śmieciowy punkt widzenia wydaje mi się bardzo interesujący. No i właśnie taki dźwięk wysypywanych butelek z pojemnika. To jest taki składnik tej neapolitańskiej miejskiej symfonii.
Wjechała pizza marinara, moja pierwsza prawdziwa neapolitańska. To jest wersja diet, nie ma tutaj sera. To jest wyłącznie pomidor, ciasto, bazylia i czosnek. Baba di Napolitano. Wygląda tak, zaraz sobie ją kupimy. No tak wygląda baba napoletana, nasączona rumem babka z ciasta z drożdży piwnych. Wieść niesie, że król Stanisław Leszczyński ją wynalazł przypadkowo. Kolejny jakiś neapolitański patent kulinarny. No wygląda na to, że stoi kolejka, a to jak zawsze oznacza, że jest dobrze. No i tutaj się wszędzie ta pizza robi. Nawet w najbardziej komercyjnych miejscach jest robiona ręcznie, z poszanowaniem sztuki. No i smakuje wybornie. A tutaj po prostu gwiazdka Michelin. W takim lupanarze wręcz. Chyba wejdziemy w Panini della Casa, bo wygląda zachęcająco.
Hello, welcome to my restaurant.
Hello. No i wjedzie teraz takie coś do jedzenia. Pizza wegetariana. Taka... Myślałem, że to będzie panini, a to pan mówi, że pizza. No będziemy próbowali różnych tego typu wynalazków. O kurczę, ale to jest pyszne. Sinfonia di Napolitana, mój ulubiony dźwięk. Ach, wreszcie. To już jest sytuacja, w której tworzą się korki z ludzi. Trochę to zastyga. Jak na razie moim ulubionym składnikiem klimatu Neapolu jest niewiarygodna żwawość. Ile tu jest energii, jakie tu jest wybujałe życie się toczy. Tu się trąbi, tutaj się używa klaksonu, bo po to klakson wymyślono, żeby z niego korzystać. I on służy nie tylko do takiej podstawowej formy trąbienia, ale on też zaczepia, uprzedza, ostrzega, wyraża emocje kierowcy. No i te skutery, to jest czad. Oni tu się w ogóle tymi skuterami nie boją wjeżdżać w takie gęstwiny. To przepychanie się, zwróćcie uwagę, jakie to jest charakterystyczne tutaj.
To jest taki, życie w Neapolu to jest sport z rodziny full kontaktowych. Pojazdy mają pierwszeństwo przed pieszymi. Piesi tu muszą walczyć. Widzicie, nie ma tutaj zlituj się żadnego. Trzeba mieć naprawdę tutaj cojones. Cafe Diaz Napoli. Zachęcające. Wjeżdżamy na kapucinkę.
Uno. It's okay, sir. No, c'ho un cappuccio al banco qui.
Grazie. Grazie. Cappuccino z jednorożcem. To już trzeba umieć, nie? Mają swoją stylówę te lokale neapolitańskie. Witryny są po prostu śliczne. Tutaj też mi się podoba witryna, fajny żółty marketing. Tu pan robi lemoniadę. Zwróćcie uwagę na konsekwencje. Wszystko jest żółte. I to mi się podoba. Ale tutaj po prostu życie buzuje. To chyba jakieś ważne miejsce do robienia sobie.
Nel centro storico di Napoli. Auguri e buon anno a tutti!
<laughs> Ale jaja. A jak tylko zechcecie sobie przez chwilę odpocząć od tej zadymy nieustannej, wystarczy skręcić w dowolną boczną uliczkę i jesteśmy sami z praniem. Bez suszącej się bielizny, bez suszącego się prania na zewnątrz nie wyobrażam sobie tego prawdziwego Neapolu. To jest bardzo przyjemny, fajny, czysty zapach. Super. Będziemy powoli kończyć niewątpliwie przygodową przygodę z tym szatańskim miejscem. Tutaj pobojowisko już opada kurz na nim, ale widać, że panowie właśnie sprzątają. Za chwilę tutaj śmieci nie będzie. Prawie 20 stopni. Piękna pogoda. Widzicie góry otaczające Neapol. U ich podnóża jest morze, którego teraz w tej chwili nie widzimy, ponieważ znajdujemy się w Pompejach. Fantastyczny pompejański koteł. Dobry znak na początek tej wizyty.
Informacje praktyczne. Tam jest wejście główne. Bilet kosztuje 18 euro. Jest to bilet za opcję ekspres. Patrząc choćby na tę mapę, którą teraz widzicie, którą dostaje się w ramach biletu, widać, że to jest olbrzymie i my nie potrzebujemy innej opcji. W jeden dzień to i tak będzie ciężko to obleść wszystko. Zresztą nie mam ambicji wszystkich szczegółów wam zdradzać na wideo, bo to jak zwykle jest tylko i wyłącznie polecajka. Tam w oddali groźnie piętrzy się nad miastem Wezuwiusz. Przyczyna tragedii miasta i praprzyczyna dzisiejszego fenomenu tego miejsca. W 79 roku naszej ery wybuch wulkanu pokrył całe miasto, w którego teatrze w tej chwili się znajdujemy, warstwą popiołu gorącego o grubości 7-9 metrów. No, był to kataklizm, który uśmiercił ponad 2000 mieszkańców miasta. Reszcie chyba udało się uciec. I co w tym fenomenie jest szczególnie istotnego? No, ta warstwa popiołu zachowała miasto w idealnym prawie że stanie. Jest to jedyne miejsce na świecie takie, gdzie możemy zobaczyć całe miasto zachowane w oryginale, jakby ktoś nacisnął pauzę. Ależ tu jest czadowo. Jesteśmy w Teatrze Wielkim na 5000 widzów. Chciałoby się rzec, że niezły cyrk tutaj mamy, ale byłoby to niezgodne z prawdą, ponieważ to nie jest cyrk, tylko Teatr Wielki. Scena. No zachowały się oczywiście te elementy z cegły i betonu. Tu widzicie słynny, znany nam już dobrze z Rzymu, rzymski beton. Super. To jest forum. A tutaj jesteśmy w świątyni Apolla. Tam mamy jedną z bardziej spektakularnych chyba rzeźbideł. Rzeczy najcenniejsze, takie jak mozaiki ze ścian, starano się przenosić do muzeum w Neapolu. Tam są po prostu bezpieczniejsze pod dachem, w odpowiednich warunkach przechowywane. Tutaj mamy fragment systemu wodnego, bo oczywiście obowiązywały w tym mieście rzymskie standardy, więc całe miasto było skanalizowane. Tutaj sobie leciała woda do tego zbiornika pitna z akweduktu. Były termy, trzy obiekty tego typu są w mieście. I woda bieżąca była też w co bogatszych domach prywatnych. W tym miejscu widać coś zadaszonego, ponieważ w termach były betonowe belki poprzeczne. I tak jak przypuszczałem, dachy były tak jak do dziś się buduje w Toskanii. Na drewnianych belkach bezpośrednio położona dachówka. I to jest przyczyna, dla której niewiele zachowało się pomieszczeń z sufitem. No bo pod ciężarem tego popiołu i jego temperaturze, w jego temperaturze drewniane belki się spaliły i dachy się pozawalały.
Na tym skrzyżowaniu można poczuć rozmiary miasta, bo tutaj się spotykają jedne z ważniejszych dróg pompejańskich. Tak to wygląda. I to jest moment, w którym powinienem was poinformować o liczbie mieszkańców. Otóż mieszkało tu 20 tysięcy ludzi tuż przed katastrofą, czyli w wyniku tej eksplozji wulkanu zginęło 10% mieszkańców miasta. To z tego prosty wniosek, że widzieli, co się dzieje i większość zdążyła uciec. No i też drugi wniosek ciekawy jest taki, że jak dotrzemy do amfiteatru, to sobie będziemy mogli coś zwizualizować znowu, ponieważ amfiteatr jest na 20 tysięcy miejsc i tym samym mieścił naraz wszystkich mieszkańców miasta. Udało mi się znaleźć miejsce, gdzie się cały zmieścił w jednym kadrze. Amfiteatr. Mogę powiedzieć tylko, że jest naprawdę wielki. 20 tysięcy ludzi mieścił, czyli wszystkich mieszkańców miasta naraz. Dla porównania wyobraźmy sobie, no gdybyśmy chcieli taki standard kulturalno-rozrywkowy osiągnąć w dzisiejszym Krakowie, musielibyśmy tam postawić stadion na 800 tysięcy. Także nie pierwszy raz wyciągamy wniosek, że nigdy już nie udało nam się dogonić Rzymian. Tu przypuszczam, że była piekarnia, bo się zachowały obok siebie trzy młyny, takie żarna do mielenia ziarn. Wygląda na to, że tu się sypało ziarno, a tu się sypywała mąka. I tu zachował się piec. Pompejańskie przejście dla pieszych, czyli zamiast pasów były kamienie do wygodnego przechodzenia nad drogą. Tak wymyślono, żeby wóz też mógł przejechać w poprzek w tamtą stronę. Ale super. Podobne widziałem w Chinach. Ileż wozów musiało przejechać, żeby wyżłobić w kamieniu taki wzór. Jak widać, do niektórych obiektów tutaj wewnątrz czas dostępu jest ograniczony. Między 9:15 a 16:30. Ostatnie wejście 16:15. Wchodzimy. O, jaki fajny domeczek. No to jest taki chyba na moje oko średniej wielkości willa.
Donc ça, c'était censé amener aux chambres et à l'étage là-bas.
Tu makieta. Tak to wyglądało, widzicie. Czyli była druga kondygnacja jeszcze na górze. No i te dachy o konstrukcji drewniano-dachówkowej, o której mówiłem, które się zachować nie mogły. Tu odwiedzamy chałupę na dość dużym wypasie. Prawdziwy wielki basen, głęboki do pływania. Wow. Piękny dom. Tutaj trochę widać elementów dosztukowanych, czyli jak wyglądały drzwi w oryginale. No bo to, co drewniane, jak już powiedzieliśmy, wyparowało stąd. A w tym pomieszczeniu są fajne, zachowane obrazki kolejne. O, widzicie tutaj. Patrzcie, jaki fajny detal. To takie rzymskie fototapety. A tutaj zachowały się w całości mozaiki. Patrzcie, jakie piękne. A tutaj widać zwierzęta. Pies na smyczy, kura i dwa zaszlachtowane, dwie kaczki zabite. I to jest prawdopodobnie w ogóle reklama. Bo tutaj handlowano prawdopodobnie. Tak przynajmniej wynika z opisu, który jest obok. Chyba bar, tak. Wygląda na to, że stoję za barem w tej chwili. W rzymskiej restauracji, czy też pubie. Jesteśmy w termach centralnych. Tak sobie wyglądały. A tutaj mamy głównego winowajcę. Mister Wezuwiusz. Jesteśmy na początku Alei Szkieletów. Tak się nazywa upamiętnienie ofiar katastrofy, którą inspektor Giuseppe Fiorelli, jak czytam, opracował specjalną metodę wypełniania gipsem miejsc, które pozostały w popiele po zanikłych szczątkach organicznych tych mieszkańców, którzy nie zdążyli uciec. I tu widzicie odwzorowania tych ludzi, tak jak leżeli. Dzieciak. Tu też dzieciaki. Ta postać jest chyba szczególnie przejmująca, bo wygląda, jakby ten człowiek się podpierał, jakby jeszcze nie upadł. No i pewnie to mi zostanie w głowie po tym mieście, które zastygło, zatrzymane w czasie. Prawdopodobnie najlepszy spot fotograficzny, jeżeli chodzi o widok na Wezuwiusza.
Dotarliśmy w jedyne miejsce w Pompejach, poza knajpą i toaletą, gdzie stoi kolejka. Więc jak myślicie, do czego w Pompejach stoi jedyna kolejka? Oczywiście do burdelu. <laughs> Nawet są takie świntuszące dekoracje tutaj na temat. Widzicie, takie malutkie pokoiki, prawie bez światła. I tutaj można było uprawiać. Fajnie, że takie konsekwentnie spójne tutaj pozostają artystycznie też te przybytki. Różne pozycje. No ja się nie dziwię, że turyści stoją w takiej kolejce, bo te wstydliwe sprawy są, że tak się wyrażę, seksowne. Tutaj widzimy na przykład pozycję zwaną na pieska. Czas na odprawę końcową. Podsumuję, jak to wyglądało dzisiaj, żeby łatwiej wam było zaplanować własną marszrutę, bo to jest cały, naprawdę autentycznie cały dzień łażenia.
Excuse me, this no.
Miś, apteczka dla psów i kotów, zewnętrzna, do publicznego użytku, olkuskie wyroby emaliowane i czas na podsumowanie, ostatnie słowo o Neapolu, który faktycznie okazał się być groźną femme fatale. To nie jest miasto dla każdego. Jeśli ktoś odnajdzie się w indyjskiej Kalkucie, to Neapol będzie dla niego najlepszym miejscem pod słońcem. Ale dla pieszczoszków i mięczaków raczej to miasto odradzam. Jeśli odcinek neapolitański spodobał się Wam tak, jak ja pokochałem to miasto, poproszę o lajki, komentarze, pytania, subskrypcje. A za tydzień widzimy się już w stolicy regionu Apulia w zaskakującym, gwarantuję, Bari.